Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 4 koło dolców, no i dzisiaj lecimy z kolejną skrzyneczką z Deep Fry Eventu. Jest to burger. No, takiego burgera to bym zjadł. <laughs> Ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX. Wtedy macie plus 20% na doładowanie i jeden bonusowy powitalny dolar. Możecie płacić kartą, skinami, gift cardy, krypto, Blik, Trustly i Skrill. Darmowe case'y, tutaj Discordowa skrzynka, Steamowska, bonus case jak wpłacacie, no i wood case'ik, pierwszolevelowa skrzynka za darmo co 24 godziny do odebrania. Także co, lecimy. Burger za 5 dolców, na buście 115. Najlepszy to jest Marble Fit Nomad, potem jest Paracord. I will be the Monster. No dobra, spróbujmy po dwie. Trochę spowolnimy. Come on. Sypnij. O, dobra. Broken Fangi jakieś tam. Jedna skrzynka chociaż się zwróciła. Daj mi Royala. No. Ja jebę, daj. Jest Royal. No ma dodaj. Proszę. Be the Monster. Okej. No, nie, to jest żart jakiś. O, Royal. Szansa. Proszę, daj mi Nomada. Jest Nomad, dobra. Dobra. Jest git. Daj mi jeszcze Royala. Sypnij Royalkiem. No proszę cię. Nie, to jest jakiś żart. Dobra. Jest Royal, jest, daj mi Nomada. Dobra, Nomad.
Dobra. Idziemy na case battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
I tak. 50 burgerów na pewno. 5 koła. Nie starczy, to korzystamy z usługi Borrow. Dobra. Czyli 63% z wygranej leci dla nas, jeśli wygramy. Dobra, na dwóch może być. Będzie takie pewniejsze. No, pewne. Jak cholera. Więc to dopiero zwróciła nam się jedna skrzynka. Temu nerdowi to praktycznie w ogóle... O, Royal, dobra. No okej, może być paracord. 400 dolców. Zwrot 5 skrzynek. No dobra, niepełnych 5. Ale zawsze jakiś zwrot. Jest kolejny. To mi się podoba. Be the Monster, no dobra, 345. Kolejne skrzynki, zwrot. Z 8 skrzynek zwrócone. No dobra, 9 ogólnie. Royal, Nerd. No i on trafi pewnie Nomada. Znając moje szczęście. Nie, Be the Monster, okej. Come on. Sypnij mi jeszcze coś. No proszę cię.
No, tylko tyle royali? Na 20 rund? O, właśnie. Daj mi nomada. Jest nomad, dobra, zwróciło to dużo. Dużo to zwróciło. Kolejny royal, pięknie. Kolejny nomad. Niech leci do mnie. No dobra, kałach. Może być. Nie narzekam. Jak na razie ogólnie mamy 3K w puli. O, Royal. Okej, parakordzik. Royal kolejny, nerd. Dobra, Be the Monster. Fajnie, podbił trochę. Ale teraz nam by przydało się, o właśnie, coś dropnąć. No i poproszę Nomada. Dobra, parakord, jest git. 400 zawsze dolców. W przód. O, rękawiczki. Dobra, parakord nerdowi. Git. Jest Royal. Jest Royal. Pięknie. Pięknie lata. Be the Monster. No i mamy 3. Dobra, 5K ogólnie pula już przebita. Także po tych następnych rundach, jeśli wygram, powinienem być na plus. Z łatwością. Jeszcze taki nomadzik, jakby wpadł, to by było zajebiście. O, właśnie. Royal. Daj mi nomada. Paragon. No dobra. Dobre i to. Ale już mamy prawie. Dobra, już powinno być 6K przebite. Oby siadło fajnie. Come on. No dalej, sypnij mi jeszcze coś. Proszę cię.
Ostatnie skrzynki. Ostatnie 5. Oj, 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 oj. Dobra, PD Monster. Git. No ale jesteśmy na prowadzeniu, fajnie. Royal. Dobrze, daj mi Nomada. Proszę cię, daj. Jest i Nomad w końcu. Dobra. 7K. Ukręcone. Easy. Jeszcze na podbite. Nomada daj na podbite, proszę cię, daj Nomada. Na podbite. Dobra, Bide Monster może być. Ile ogólnie zgarnęliśmy? 4900. Nieźle. Przy tym Boro? Git. Ogólnie wykręciliśmy 7, 7, 7800. No i z tego odliczone nam zostało. Ale jesteśmy na plus. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. Także co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.